A potem 3, 4 i na 3, 4 wy powiecie do mnie dzień dobry, dobrze? Dzień dobry, 3, 4. Dzień dobry! To chyba nawet i obiad już zjedliście. Nie. Nie? A takie było dzień dobry, że chyba i obiad. Uwaga. Dzień dobry, 3, 4. Dzień dobry! Zjedliście śniadanie.
Jesteśmy w bibliotece na Targówku. Właśnie skończyły się warsztaty plastyczne, gdzie były połączone dwie klasy z różnych szkół. I tutaj my też łączyliśmy myślenie o książce i o rysunku. Moim zadaniem było pokazać, jak można być kreatywnym, inspirując się książką. My się inspirowaliśmy Małym Księciem i tym, jak on troszczył się swoją różą. Tutaj dzieci pokazały w swoich pracach, czym się troszczą, czy to są ludzie bliscy, czy zwierzęta, czy po prostu ulubione miejsca, które się troszczą. I wykazały się ogromną kreatywnością, wymyślając swoje rodzaje kwiatów, dodając nietypowe kolory i kształty. I były bardzo, bardzo kreatywne, snując taką wizualną opowieść o tym, co jest dla nich cenne.
Mieliśmy serię warsztatów. Wczoraj rysowaliśmy swoją własną planetę, gdzie dzieci tworzyły planetę i to, co chciałyby, żeby było na ich planecie i to, jak żeby wyglądała, czy tam jest szkoła, czy tam jest dom, czy dużo roślinności. Ale potem były to wspólne prace, to było bardzo dużym wyzwaniem dla niektórych dzieci, którzy zamieniali się swoimi pracami i musieli dać miejsce dla kogoś innego, żeby dorysował coś na ich planecie. Więc tutaj rozmawialiśmy o tym, jak można się dzielić naszą planetą Ziemią, albo też jak wykazać się taką większą otwartością do przyjaciela albo do nowej osoby, którą właśnie poznały z innej szkoły. Było super, dzieci są bardzo zadowolone, powstał cały ogród róż, a wczoraj cała galaktyka planet. No i mam nadzieję, że to będzie takie wspomnienie, które zainspiruje dzieciaki później, jak będą czytały Małego Księcia w klasie następnej. <laughs> Wielkie dzięki.
Każda praca inna. Rzeczywiście, tak jak pani Julia powiedziała, ogród. Ogród.
Kaktus.